Witam Cię serdecznie, trzydziesty siódmy dzień cyklu sto dni do zmiany działającej mamy. Każdego dnia zmieniasz się, każdego dnia czujesz się inaczej, każdego dnia jesteś bliższa swojego celu. A to, co jest najważniejsze, to żebyś robiła to, co naprawdę czujesz. Jeżeli czujesz się szczęśliwa, po prostu się uśmiechnij. Jeżeli ktoś Cię obsłużył miło, po prostu podziękuj. Jeżeli czujesz, że powinnaś być hojna, to podziel się tym, co masz. Jeżeli chcesz troszeczkę polepszyć swój status finansowy, to zacznij oszczędzać i zainteresuj się inwestycjami. Po prostu rób to, co czujesz, bo to będą takie słowa twoje wewnętrzne, tak? To będą takie czyny, które są podyktowane twoim sercem. I wtedy będziesz się czuła w zgodzie ze sobą, a jeżeli będziesz się czuła w zgodzie ze sobą, to też wszystko naokoło ciebie się zmieni i będziesz miała lepsze relacje z rodziną, z dziećmi, z mężem. Jeżeli coś obiecałaś, to trzymuj słowa. Tak na dobrą sprawę mogłabym tutaj wymieniać różnego rodzaju uczucia, które nami kierują, ale najważniejsze jest to, żebyś faktycznie wsłuchała się w siebie i tego Ci dzisiaj życzę.